A czamu ty sie, Kapturku, tak gupie pytŏcie? Czyście mie, Kapturku, dzisiej niy poznali?
Po jakimu bych wŏs poznać niy miała?
Ino sie pytōm.
Dzień Seniora zorganizowany w Dańcu był czasem pełnym radości, humoru oraz rodzinnej atmosfery. Uczniowie lokalnej szkoły podstawowej przygotowali bogatą część artystyczną.
Tradycją naszej szkoły jest, że każdego roku w styczniu zapraszamy ludzi starszych, chorych, samotnych, babcie, dziadków, seniorów do klubu w Dańcu. Przygotujemy wtedy wszystkimi naszymi uczniami piękny program artystyczny z tej okazji. Staramy się, żeby to było oczywiście urozmaicone, więc dzieci przygotowują piosenki, wiersze, grają na fletach, pokazują swoje umiejętności, a w dzisiejszym dniu wyjątkowo przygotowaliśmy inscenizację Czerwonego Kapturka w gwarze śląskiej.
Mieszkańcy Dańca mają wiele okazji do spotkań w trakcie całego roku. Dzięki zaangażowaniu społeczności organizowane są zróżnicowane wydarzenia.
To nie jest tylko Dzień Seniora, to są też jest spotkanie opłatkowe. Generalnie można bardzo aktywnie uczestniczyć w życiu wioski. Przede wszystkim podtrzymanie gdzieś tej więzi między tym młodym pokoleniem a naszymi seniorami.
W organizację Dnia Seniora również zaangażowało się liczne grono rodziców występujących dzieci. Rąk do pracy nie brakowało, dzięki czemu wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Jest też oczywiście tradycją naszej szkoły, za co możemy podziękować naszym rodzicom, że bardzo angażują się w to razem z nami, ponieważ to właśnie nasze mamy upiekły na dzisiejszy dzień słodkie ciasta, przygotowały kawę, słodki poczęstunek. Oczywiście mogę też stwierdzić, że dzieci bardzo chętnie biorą udział w tego rodzaju przedsięwzięciach.
Gmina dba o aktywizację seniorów, którzy licznie biorą udział w zabawach, warsztatach czy wycieczkach.
Dla seniorów mamy tutaj ciekawe zajęcia, tak że seniorzy nie zostają w domu, mogą spędzać czas nie tylko w domu przy kawie, przy herbacie, ale również w inny ciekawy sposób. Także zapraszamy również i do Chrząstowic, bo jest klub seniora w Chrząstowicach. Jeden klub seniora jest w Suchym Borze, a niedługo otwieramy taki dom, który ma służyć również seniorom i to będzie taka przestrzeń, z której będą mogli korzystać nasi seniorzy i myślę, że z tego będą dobrze korzystali.
Z okazji zbliżającego się Dnia Babci i Dziadka życzymy wszystkim seniorom jak najwięcej radosnych chwil, wielu spotkań z bliskimi oraz zdrowia.